Moim wystąpieniem puścili tą piosenkę. Wspaniały Jacek Kaczmarski, który potrafił oddać słowem i pieśnią to, co tam w Rosji każdemu Rosjanowi gra w sercu. Każdemu Rosjanowi. Niewielu jest takich opozycjonistów, jak był Wołodia Bukowski czy yy, Wysocki. Niewielu dysydentów było, którzy się przeciwstawiali temu barbarzyństwu, które tkwi w sercach Rosjan. Tym bardziej, że teraz ta prawda o siedemnastego września, ta prawda o pakcie Ribbentrop-Mołotow na wschodzie, w Rosji jest fałszowana. Putin w dwa tysiące dziewiątym roku na Westerplatte odżegnywał się od tego, że jest wspólnikiem wybuchu drugiej wojny światowej. On mówił, że nasz traktat pokojowy z Hitlerem jest tym samym, co traktat Ribbentrop-Mołotow. Że oni mieli prawo taki traktat zawrzeć. Zapomniał o, o tym, że w dodatkowym porozumieniu podzielił Polskę. Ale nie tylko Polskę, ale i kraje bałtyckie. Podzielił również Rumunię. Już się dzielili. Już się dzielili i siedemnastego września było wypełnieniem. I nie było wyzwoleniem ani Białorusi, ani zachodniej Białorusi, ani zachodniej Ukrainy. Było podzieleniem Polski. Podzieleniem. Nie chcą przyjąć tej prawdy. Nie chcą przyjąć. Wypierają się jej. I my musimy to przypominać, musimy pielęgnować. Musi nas tu siedemnastego września być więcej. Bywało już tak, że zajmowaliśmy całą ulicę. Bywało tak. Nie wolno nam tego zapomnieć. Nie wolno, bo Rosja nigdy nie pogodzi się z niepodległą Polską. Rosja zawsze, dla Rosji zawsze Polacy będą przywiślańskim krajem. Chciałem Państwu powiedzieć, że dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące czternastego roku, w dwudziestą rocznicę, dwudziestą rocznicę napadu na Czeczenię, bo Gruzja była po Czeczenii, Czeczenia była pierwsza i kraje Zachodu dały Jelcynowi pieniądze na to, żeby ten maleńki naród został zdławiony. Za pożyczki z Zachodu.
Naród czeczeński został zdławiony, pokonany za pieniądze z Zachodu. A teraz ci, co chcieli pokoju z Rosją i stosunków do, dobrych z Rosją i taką, jaką ona jest, czynią z siebie wielkich, wielkich antyrosyjskich polityków. Kłamią. Każdy, kto współcześnie wypowiada, że współpraca gospodarcza z Rosją jest gwarantem przyszłego pokoju, to kłamie. Każdy, kto to mówi, jest wspólnikiem Rosji, bo Rosja każdy dolar, każdy petrodolar, każdy petro euro zamienia na broń. Zamienia na broń i wzmacnia potęgę swoją militarną. Każdy. Nie wolno, nie wolno z nimi współpracować. Nie wolno współpracować z krajami, którzy chcą, wspierają Rosję w tej jej imperialnej polityce. Nie wolno. My musimy w tej chwili utworzyć wielki sojusz antyrosyjski. I panu Merzowi, który mówi, że Europa musi w tej chwili zdobyć się na samodzielną siłę zbrojną, która byłaby zdolna do odporu ataków bez armii amerykańskiej, jest fałszem, jest kłamstwem. Jeżeli Amerykanie stąd wyjdą z Europy, to po prostu będzie sojusz niemiecko-rosyjski i nas, Polaków, nie będzie. My musimy się przeciwko temu przeciwstawić. Słuchajcie, pielęgnujmy tą pamięć, nieśmy ją, nieśmy ją na wschód. Przesyłajmy, róbmy filmy, róbmy dokumenty. Róbmy wszystko, żeby tam i uświadommy Zachód. Nie wiem, dlaczego Zachód jest taki głupi, taki głupi i myśli, że z Rosją da się dogadać. Nie da się, moi drodzy. Jesteśmy tu. Zapraszam każdego siedemnastego września następnych lat. Dopóki żyjemy, dopóki Polacy są suwerennym państwem, powinniśmy tu być i krzyczeć: Putin ubica! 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 Dziękuję wam serdecznie, że jesteście, że jesteście świadkami pamięci, że jesteście, pielęgnujecie tą pamięć o naszej historii pięknej, wspaniałej, heroicznej. Musimy to pielęgnować, nieść sobie, bo ona daje nam siłę do przyszłej obrony i musimy być do tej obrony gotowi. Dziękuję wam bardzo.